Iron Man.
Porozmawiamy dzisiaj o filmie Iron Man w reżyserii Jona Favreau. Jest to film oparty na komiksie Marvela z gatunku science fiction. Opowiada o genialnym wynalazcy, który z czasem musi się wcielić w rolę superbohatera.
Mister Stark, you've been called the Da Vinci of our time. What do you say to that?
Absolutely ridiculous. I don't paint.
What do you say to your other nickname, the Merchant of Death?
That's not bad. They say the best weapon is one you never have to fire. I prefer the weapon you only need to fire once. That's how Dad did it. That's how America does it. And it's worked out pretty well so far. To peace.
Is it cool if I take a picture with you?
Yes, it's very cool. I don't want to see this on your MySpace page. Please, no gang signs. No, throw it up. I'm kidding.
You have till tomorrow to assemble my missile.
I should be dead already. Unless it was for a reason. I just finally know what I have to do.
That doesn't look like a missile. What are you building, Stark?
I'm working on something big.
W głównego bohatera filmu, Tony'ego Starka, wciela się Robert Downey junior Jego asystentkę gra Gwyneth Paltrow, natomiast przyjaciela Jeff Bridges. Tony Stark jest człowiekiem w pełni w życiu spełnionym. Jest genialnym wynalazcą, który odziedziczył po swoim ojcu wielką korporację produkującą broń. Jego życie opiera się na piciu whisky i zaliczaniu dziewczyn z okładek Maxima. Można powiedzieć, że jest czasami bezrefleksyjny. Jednak wszystko ulega zmianie, kiedy po prezentacji nowego rodzaju rakiety trafia do niewoli. Zostaje w czasie akcji śmiertelnie ranny, gdzie i zostaje mu tydzień na zrozumienie swoich błędów i spróbowanie zrobienia czegoś, aby mógł je naprawić.
Is it better to be feared or respected? I say, is it too much to ask for both? I humbly present the Jericho. It's a piece.
Tony Stark. Now you work for me.
What are you building, Stark?
Your eyes are red. Few tears for your long-lost boss?
Tears of joy. I hate job hunting.
Yeah, vacation's over.
Welcome home, sir.
What happened over there? I had my eyes open. I want to protect the people I put in harm's way.
A man with a dozen of these can rule all of Asia.
Yeah, I can fly.
Let's see if this dog can hunt.
Sir, the upgrade is complete.
Tell you what, throw a little hot rod red in there. Damn. Good luck keeping up.
What's going on here?
Let's face it, this is not the worst thing you've caught me doing. There's been speculation that I'm parading around as a superhero. I'm just not the, the hero type, clearly.
Teraz chciałbym porozmawiać o stronach technicznych filmu. A konkretnie skupić się na efektach specjalnych, które są na bardzo wysokim poziomie. Trzeba przyznać, że filmy amerykańskie z ostatnich lat przyzwyczaiły nas do tego, jednak widać, że w tym wypadku... Dzień dobry. Czy oglądał pan film Iron Man bądź słyszał o nim?
Hm. Iron Man. Ja słyszałem, ale myślę, że jest to kolejna marna produkcja w tym stylu, albo komedia, która miała być filmem na poważnie.
E, Muszę powiedzieć, że faktycznie jest to typowy film amerykański, jednak naprawdę pod wieloma względami reprezentuje sobą bardzo wysoki poziom.
Pod jakimi względami, proszę pana?
E, Między innymi gra aktorska. Gwyneth Paltrow jest bardzo dobrą aktorką i udowodniła to.
Jaka gra? Kto tam gra?
Gwyneth Paltrow,
A, przekonał mnie pan. Proszę dalej, proszę dalej.
która po raz kolejny udowadnia, że jest świetną aktorką. Oprócz tego muzyka, która jest bardzo klimatyczna, idealnie dopasowana do filmu tego typu. Kolejna rzecz, nie, niektóre ujęcia, które są po prostu malownicze i coś, co jest wielkim zaskoczeniem, a konkretnie dialogi. Dialogi, które w filmach tego rodzaju z reguły są przykrym dodatkiem i obowiązkiem. Jednakże w tym wypadku są na bardzo wysokim poziomie, są żartobliwe i świetnie się ze wszystkim komponują.
Proszę pana, co z przesłaniem tego filmu?
Przesłanie. Również, również jest, istnieje przesłanie. Mianowicie człowiek, który zarabia na produkcji broni, który pomaga właściwie zabijać ludzi, w końcu ma okazję zobaczyć to z bliska, zobaczyć to na własne oczy, doświadczyć tego. Wtedy dochodzi w nim do pewnej przemiany. Do przemiany, dzięki której zrozumiał, że broń, wojna, to wszystko jest złe, jest to skazą człowieczeństwa, jest to prowadzi tylko do zniszczenia i destrukcji. I stara, film stara się to przekazać innym ludziom, którzy mogliby również zrozumieć, że doprowadzenie do wszelkich wojen i konfliktów służy tylko do nie, nieszczęścia.
Proszę pana, mnie pan przekonał i do tego, że wojna jest zła, i do tego, że Iron Man jest dobry. Ale może przekonałby pan jeszcze kogoś.
Chciałem wam wszystkim polecić ten film, gdyż jest wart obejrzenia i skłania do pewnej refleksji.
Młod... Dziękuję i polecam. Młody kinematograf, młodej R P, Maciej Smogorzewski. Dzień dobry. W głównego bohateru bohater wciela się Gwyneth Paltrow. Jego ojciec niestety jest nieznany aktorem.
Nazywał się Robert Downey senior.
Ale pewnie był jego seniorem właśnie. Się studiuje w końcu. O, oparta na pod... <laughs> Po prezentacji nowego rodzaju broni dostaje się do niewoli. <laughs> Dlaczego zarymowałem? Doprowadzić do rozgrzeszenia. Dostaje się do niewoli, nawet nie czuję kiedy zarymuję, widzę te latarnie. Chyba będzie dzisiaj trochę marnie. Dziękuję. Co było potem?